Hej, ja jestem Kosa i witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj gramy sobie solo, dzisiaj sobie sprzedamy pewne y, towary y, z naszych magazynów i tak dalej i tak dalej. Tak więc jeżeli wam się film spodobał, zostawcie koniecznie suba z dzwonem, żebyście byli na bieżąco oraz łapkę w górę, bo ile im więcej łapek w górę, tym więcej odcinków. No i możecie także udostępnić ten filmik znajomym, by też mogli się trochę pośmiać, y, bo- znaczy może nie akurat w tym filmie, ale ogólnie, e, że mogą się pośmiać z moich filmów. No bo jed jednak czasami są zabawne y, sceny, także no polecam. No. A dzisiaj głównie zajmiemy się sprzedażą magazynów, bunkra oraz klubu nocnego, a także po prostu nie, w sumie nie wiem co jeszcze, chyba to tylko i zobaczymy, ile na tym zarobię, bo mam niecały milion. Także dzisiaj głównie sprzedajemy e, towary, żeby po prostu mieć coś e, w, w portfelu. No. Także chyba plan jest prosty. Im więcej, tym lepiej, tak? A jutro się pojawi odcinek, o, nawet nie wiecie ile. Jutro się pojawi chyba w ciul odcinków, tak mi się wydaje, więc przygotujcie się jutro na to, że będzie, nie wiem, bomba po prostu odcinków. Naraz, kurde, trzy odcinki będziecie mogli dostać, chociaż pewnie tak się nie stanie. Ale ble, nieważne. <laughs> Wiem, że nie zapełniłem psy- wszystkiego, ale jednak milion, tak o, se z dupy można sobie zarobić. Tak więc polecam. Yy, No i co? No i lecimy. Widzimy się za chwilę, jak już to się gówno załaduje. A, jednak nie. <laughs> Nieważne. E, Wsiadamy do ciężarówki i e, lecimy. Tak więc wspominam wam już to. O, jednak nie, premia za dostawę. To muszę wam pokazać, jak ja jeżdżę. Zarąbiście ogólnie. Nie no, ale mamy szybki cel. To jest dobre, że mamy szybki cel. Premia może i mała, ale zawsze coś. Więc no lecimy. dziewięć koła to ja nie wiem. To ja mogę wydać na, na bunkier, na pracowników. Czy tam siedem i pół było, nie, nie pamiętam. Dobra, widzimy się za chwilę, jak już będę tam, no wiecie. Na miejscu. Jesteśmy z powrotem, jak widzicie, już dojechaliśmy y, na nasze fajne miejsce. I trzy ciężarówki zostały w tym momencie dostarczone. Super. osiemset pięćdziesiąt cztery i pół tysiąca dolarów. Idziemy do kolejnej lokalizacji, czyli do naszego klubu nocnego. Jesteśmy już z powrotem. Chcemy sobie sprzedać dobra, milion dwieście, spoko, będziemy już mieli dwa miliony, spoko. Sprzedajemy wszystkie nasze dobra, nasze towary zarobione bardzo yy, grubo. Niestety pewien pan zabierze nam ze sto dwadzieścia tysięcy.
Niestety. No i wiedziałem, że to będzie to. Yy, przy ostatnim magazynie będzie trzeba kupić nowe auto, niestety. Ponieważ się nie magazynie, no magazynie to ja, no wiecie, no te paczki jakby z, z klubu nocnego. Ej, mam przez pięć kilometrów. Ja chyba wiem, gdzie to jest. Tylko po co? Skoro to jest miejsce spotkania, to pewnie trzeba będzie odbronić towar. Jakiś, jakieś kilkudziesięciu przeciwników trzeba będzie pokonać po prostu. I tego się najbardziej spodziewam, jak na razie, wiecie? A, i ogólnie będziemy robić live'a jutro z tego, jak robimy Geniusze Zbrodni, więc polecam zajrzeć jutro o godzinie tak dziś o dwunastej, może jedenastej zrobimy live'a z Geniuszy Zbrodni, także polecam wejść, a może nawet dzisiaj coś uda się nagrać na żywo. Tak więc polecam za-, e, no, zajrzeć. Mm, no, a my jedziemy na miejsce jakiegoś spotkania i ja właśnie podejrzewam najbardziej, że to będzie po prostu, e, miejsce spotkania i tam będziemy musieli po prostu zabić kilku przeciwników albo kilkudziesięciu, co będzie małym utrudnieniem dla naszej przesyłki, bo pewnie będzie taka do dupy, że trzeba będzie ją chronić. Wiecie, chroń towar, nie? E, chroń towar, albo chroń, chroń dobra, e, swojego klubu nocnego. I elo, nie? No. E, lecimy, lecimy, lecimy. Nie wiem co mówić, więc na medal. Tylko że nie wiem jaki. Nawet brązu nie jesteś wart. Nawet brązu. Ale dobra, zrobione. Sprzedano towar za milion dwieście, a dostanę jakieś milion sto osiemdziesiąt, tak mi się wydaje. I zarobię. Uwaga, uwaga, uwaga. Bębny, bębny. Milion sto osiemdziesiąt.
Just to let you know, you have a happy customer. I'm gonna wire you that money minus the laundering fee.
Nie.
Tax man's gotta get something.
Milion sto osiem. Nie, bo bym normalnie mniej zarobił. Jak on by wziął sto dwadzieścia, no to ja bym milion osiemdziesiąt bym zarobił. Dobra. E, widzimy się w kolejnej miejscówce. Jak widzicie, już mamy prawie trzy miliony. Zarobiliśmy bardzo dużo. Widzimy się, e, w-, właśnie w tej kolejnej miejscówce. Także jesteśmy po cięciu, jesteśmy w bunkrze i nie mamy zasobów, ale mamy trochę towaru i możemy go sobie szybko, y, sprzedać. Także ruszamy moim zdaniem. Dobra, wsiadamy.
I lecimy. Więc tak. Sprzedaj towar. dwieście dziesięć tysięcy w Los Santos. Najprawdopodobniej tam na po prawej na dole, tam przy tych górach, tam gdzie się y, jakby niaży ten jakiś piasek zasypuje, żwir i tak dalej. To pewnie tam sobie właśnie go będziemy musieli sprzedać. Gdzie jest nasza broń? Wiedziałem, że to jest tu. Tylko nie była oznaczona na mapie. O kurde, insurgent. Lecimy dalej i dalej i dalej i zarobimy hajs. No, więc jeszcze raz przypomnę, jeżeli wam się taka seria na kanale podoba, gdzie zarabiamy sobie na luźny hajs, polecam zostawić suba z dzwonem, żebyście byli na bieżąco, bo przychodzą wam powiadomienia na YouTube'a każdego dnia, ponieważ każdego dnia wbijają tutaj filmy, robimy daily na cały rok. Niestety Marciech moim zdaniem chyba już nie zaliczył daily, bo jak patrzyłem na jego filmy, to chyba, chyba mu się skończyło daily, bo nie wrzucił wczoraj filmu, ale nie pamiętam do końca. Jeżeli, jeżeli wrzucił, no to jeszcze ma daily, ale moim zdaniem nie wrzucił. Tak więc yy, chyba nie wrzucił. Chyba, moim zdaniem nie wrzucił, więc nie ma daily. Sorry. Marcin. No, w każdym razie my mamy daily, my lecimy dalej. I cóż mogę powiedzieć, no. Ta seria będzie się cią- ciągnąć po prostu G T A przez wiele długich y, miesięcy, dużo lat. Już niedługo minie pierwszy miesiąc y, od założenia kanału, więc wiecie. To już coś. Aha. Boże, ale cymbały. Oni tu przyjadą, jak ja mogę, o, sobie wystrzelić. R P G, elo. Mogę sobie drugiego wystrzelić. Mogę sobie, o, załatwić typa. Mogę sobie, o, zrobić. Spróbować. Elo. Elo. A, tu już nawet nie warto mar- rakiet marnować na tych cymbałów. Nie warto już rakiet marnować na tych cymbałków. Chyba na każdej pozycji tak będzie. E, jesteśmy po cięciu. Dojechaliśmy do przedostatniej miejscówki. Będziemy się teraz klepać z jakimiś debilami. Bierzemy jakąś teraz potężną broń. Bo teraz lepsi wrogowie po prostu przyjeżdżają. No właśnie. Ja. No właśnie. Dlatego trzeba się zawsze zabezpieczyć w kamizelkę kuloodporną. Dobra, no. Da dawaj, respijcie mnie. A.
Ale ten sam cel. Znaczy, no tak, ten sam cel, czyli sprzedać wszystko. Trzeba wszystko sprzedać. Dobra, teraz miałem dużego farta. Teraz miałem dużego farta, że... Że, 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 że mnie nie wydupiło przyczepę. Dobra, weźmiemy tu dostawę. Wystarczy tam dojechać, no. I to niestety będzie na tyle w tym odcinku. I sobie jeszcze dojedziemy. Koniec? Koniec. No. Także widzicie, jeżeli wam się film ten spodobał, mo- możecie zostawić suba z dzwonem, żebyście byli na bieżąco, łapka w górę, bo ile im więcej łapek, tym więcej filmów. No i widzimy się jutro. Także narka.
PlayStation.